Dziewczyna, której przerwano, innemu poddana graniu. Jak każe pędzel roli, klucz wiolinowy, akord kukmal unde malum. Z boku śpi ukulele, gdy okulla, płaskobrzucha, nieważka libelulla, w łuk się gnie, wirtuozka bez głosu. Chwyty skaczą jak pchły pod progami. Palce szarpią napięte struny. A w punktum pępka wkłuty wgląd. Łamie się wirga, neuma zanika. Pożądlona przez oczy, nimfa z pękniętym gryfem. Omdlały okaz, który z pietyzmem rozstrojono do wymotylenia.